Ewa, jesteśmy na pokazie e, Patrycji Kujawy, e, który właśnie przed chwilą się skończył. Powiedz, e, jak tobie ten pokaz w tym roku podobał się? Jaka kreacja ciebie najbardziej zaskoczyła?
Ja to w ogóle Patrycję podziwiam w każdej kwestii, każdą jej kreację podziwiam, nawet sama jestem dzisiaj w kreacji Patrycji. Do pokazu akurat dużo wcześniej wiedziałam, co będzie, ponieważ razem przygotowałyśmy ten, znaczy tą imprezę, więc ja już dużo wcześniej widziałam i szczerze powiedziawszy, nie wiem, którą bym wybrała, bo wszystkie były tak piękne, że każdą bym prawie ubrała na jakąś okazję. Ciężko by mi było naprawdę zdecydować się na jedną. Myślę, że tam z pięć sześć na pewno bym wybrała od ręki i na pewno bym je założyła gdzieś na wielkie wyjścia i nawet do ślubu kościelnego, który planuję z Tomkiem.
A jak to się złożyło, że twoja agencja P R-owa właśnie zajęła się tym dzisiejszym eventem, a wiem, że od kilku miesięcy pracowałaś nad tą imprezą dzisiejszą.
To jest też bardziej prywatna strona. My z Patrycją się znamy też jako koleżanki. Patrycja użyczała mi bardzo często swoich kreacji i tak się polubiłyśmy, że ja postanowiłam, że chcę po prostu uczestniczyć w, te, w pokazie tak zdolnej projektantki, bo dla mnie to jest zaszczyt pomóc tak zdolnej projektantce.
Jeżeli chodzi o dzisiejszą choreografię pokazu Patrycji Kujawy, kto nad nią pracował?
E, Patrycja? Wszystko.
Czyli wszystko było Patrycji.
Patrycja to jest po prostu y, cały artysta, który od A do Z pracuje nad każdym szczegółem, co ma być. Wystrój, wszystko. Patrycja jest po prostu ogromnym, słuchajcie, ar, y, artystą, który ma przeogromny talent i ja wróżę jej, że jeszcze rok, dwa i ona będzie po prostu na salonach światowych. To na sto procent.
Jeżeli chodzi o twoją fundację, Lubertowi Pomagają, a jakie macie plany na najbliższy okres? Bo wiem, że twoja fundacja i twojego małżonka e, mocno angażuje się w różne akcje społeczne.
Tak, teraz akurat, no bo wiadomo, my pomagamy z mężem cały czas na oddziałach stricte tam, gdzie dzieci leżą w szpitalach onkologicznych, robimy koncerty, bajkoterapię, pomagamy im mentalnie, duchowo, psychicznie, ale teraz zaczęliśmy zbierać gadżety, uwaga, od światowych gwiazd i niedługo podamy jakich takich top of the top. Są to różne gadżety, koszulki, płyty i tak dalej z podpisami, które będą na jednej wielkiej licytacji, a całe pieniążki z tej licytacji przeznaczymy właśnie na remont lub na sprzęt e, szpitala naszego onkologicznego, którym się, e, którym się opiekujemy.
Na kiedy przewidujecie najbliższą aukcję waszej fundacji Lubertowi Pomagają? Bo wiem, że dzisiaj również przekazano sukienkę na waszą aukcję.
Tak, przekazano właśnie Ewuni Mielnickiej, która brała ślub nawet w tej sukni. Planujemy na wrzesień, ponieważ czekamy, no musimy poczekać na te gadżety jeszcze kilka, które do nas lecą z innych części świata, od światowych gwiazd i dlatego chcielibyśmy mieć taki mocny komplet, żeby faktycznie na tej licytacji wylicytowali tak, żeby na te dzieci wszystko poszło w dobrym celu, dlatego licytujcie.
Na samo zakończenie, czy w tym roku planujecie wakacje wspólne?
O Jezus, wiesz co, właśnie chciałam ci, znaczy dobrze to jest, ponieważ Tomek z Dodą mają koncerty do września, października to do końca każdy weekend zajęty. Mają koncerty. Bardzo dobrze i, i, i cieszę się, bo, ma, bo mają fajnie, ale z drugiej strony nie możemy z Tomkiem niestety zaplanować żadnych wakacji, no bo pięć dni to jest trochę mało, żeby gdzieś wyjechać za granicę.
Czyli sama gdzieś może?
No nie, Tomek mnie nie puści samej.
Czyli sama nie możesz nigdzie na wakacje jechać?
Absolutnie, nawet na imprezy nie mogę chodzić sama.
A jak to jest, e, jeżeli, e, kiedy trwa, kiedy trwa e, trasa Dody i Tomka oczywiście, to co wtedy robisz? Jesteś w domu, czy razem z nimi jeździsz?
Czasami staram się być z Tomkiem, ale generalnie no, trasy są ogólnie męczące jak z miejsca na miejsce. Ja mam też dużo swoich obowiązków w domu z pracą związanych, więc staram się jakby pełnić no, swoje obowiązki pani domu w domu i również swoją pracę wykonywać. Wtedy mam też taką chwilę dla siebie kobiecą, spa i tak dalej, mąż mi nie marudzi.
I udzielać się społecznie.
I udzielać się społecznie, dokładnie. I mąż wtedy mi nad uchem nie marudzi cały czas.